Widzowie, dzisiaj gramy e, w grę Netflix Lego. I e, zagrajmy już. Jesteśmy dobrzy. No, pokażemy nasze bohaterowie. Tam mamy ją. Teraz jak widzicie, Hypercharge'a mamy odpalonego na tego kurczaczka.
A jego ma...
Facet w stroju kurczaka. Tak się nazywa. I um,
No lecimy, ale najpierw idziemy do sklepu.
no właśnie.
O.
Kupujemy
Mm. Tu nic nie ma ciekawego.
czegoś, ale jak wiecie, mam inne filmiki też na koncie, bo jestem polski i jestem holenderski. Jestem dzieckiem od siedem lat, się urodziłem w Holandii, Hilversum. Okej, kupujmy to i lecimy do zestawu. I teraz zobacz, odebramy czegoś, klikniemy i zobaczcie, mamy jakieś coś i kraby. Tutaj mamy drugi świat. Tutaj mamy tył, tak. No widzicie.
To jest światów to.
O, to jest ten hypercharge.
No.
To. To jest ten hypercharge.
A, no.
Na tego e, faceta w stroju kurczaka.
No i też jest.
Więc zaczynajmy grę.
Nie, ten nie, bo ten z tym już przegrałem.
Grajmy. O ja. To jest cool. Ta gra, ta gra jest fajnie.
Skipuję.
Tutaj się zaczyna rundka. Tam są wrogi.
Um.
I bitwa!